Wejdziemy dziś na wysoką górę, by z jej szczytu podziwiać piękne widoki Jury. Potem zejdziemy do podziemi. Odwiedzimy też dwa bratnie zamki i na koniec zobaczymy trzy ciekawostki. No to zaczynamy! Góra Zborów to jeden z najpiękniejszych punktów widokowych na całej Jurze. Według legendy tutaj zbierały się okoliczne czarownice w drodze na sabat czarownic w Górach Świętokrzyskich. Stąd nazwa tego urokliwego miejsca, gdzie dziś zbierzesz już tylko ciekawe wspomnienia. Zejdźmy teraz pod ziemię, do jaskini głębokiej. Niestety większość szaty naciekowej zniszczyli ludzie, ale im głębiej, tym piękniej. To taka jaskinia ku przestrodze, byśmy szanowali naturę.
Tak odmienne obecnie dwa bratnie zamki, w Mirowie i w Bobolicach, to nasz kolejny przystanek na jurajskich szlakach jesiennych. Mirowska warownia jest zachowana jako trwała ruina. Pięknie się prezentuje z tak zwanej Grzędy Mirowskiej, gdzie zobaczysz wiele ciekawych skałek, na przykład studnisko. Zamek w Bobolicach został całkowicie odbudowany i daje wyobrażenie, jak piękne były jurajskie orle gniazda w czasach średniowiecza. Oba zamki łączy legenda o skłóconych braciach Mirze i Bobolu. Koniec końców zginęła piękna dziewczyna, która straszy ponoć w Bobolicach jako Biała Dama. Czas na ciekawostki. Rzadko można podziwiać ruiny kościoła, a takie znajdują się na Kueście Jurajskiej, która sama w sobie jest ciekawą atrakcją. To rozległy próg skalny, skąd roztacza się piękny widok. Nieopodal można zobaczyć 500-letnią staruszkę, lipę babkę. To drzewo pamięta czasy Jagiellonów. Życzymy mu nawet i 1000 lat.